Witam Cię w następnym odcinku. Dzisiaj opowiem Ci o trzech dobrych nawykach przedsiębiorcy. Nawyk numer 1. Pamiętaj o tym, że kiedy prowadzisz firmę, to zawsze najpierw płać sobie, a później reguluj wszystkie zobowiązania, ale w terminie. To bardzo ważny element motywacji dla Ciebie. Dobry nawyk przedsiębiorcy numer 2 to umiejętność zarządzania pieniędzmi. Tego warto się nauczyć. Ja kiedy otwierałam własną firmę, niestety wydawałam więcej niż zarabiałam. Dzisiaj korzystam z metody 5 kont Harva Ekera i Tobie też ją polecam. Trzeci dobry nawyk przedsiębiorcy to prowadzenie listy zadań. Ta lista pomaga mi w wykonywaniu priorytetów na dany dzień oraz w pamiętaniu w tym, co mam zrobić na dzień następny. Tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do kolejnego odcinka.